Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw m.in. Silny mróz sprawcą awarii sieci ciepłowniczej na terenie Jasła. W poniedziałek do szkół wrócili uczniowie najmłodszych klas. Ponad 23 miliony złotych sanocki ratusz planuje przeznaczyć na inwestycje w 2021 roku. Trwają prace archeologiczne na ulicy Grunwaldzkiej w Rzeszowie. Silny mróz sprawcą awarii sieci ciepłowniczej na terenie Jasła. Mieszkańcy zostali we wtorek pozbawieni dostaw ciepłej wody w kranach. Zimne były też kaloryfery. Awarię pracownicy Zakładu Energetyki Cieplnej usuwali kilkanaście godzin, naprawiając pękniętą rurę przy ulicy Chopina.
W momencie zaistnienia tej awarii było u nas minus 13 stopni. No i wiadomo, miasto zostało wyłączone z uwagi na spadek ciśnienia wody sieciowej. Źródło ciepła zostało całkowicie wyłączone. Od godziny pierwszej w nocy do 7 rano pozbawione było całkowicie dostaw ciepła, natomiast od godziny 7 uruchomiona była część miasta, to znaczy szpital jako newralgiczny punkt plus osiedle na Kotlina. Natomiast w godzinach 8-9 została uruchomiona dalsza część miasta.
Takie awarie podczas ujemnych temperatur się zdarzają, dlatego sieć ciepłownicza jest stale modernizowana. Dodatkowo w jasielskiej ciepłowni odchodzi się od podgrzewania wody węglem.
W tej chwili jesteśmy w końcowym etapie realizacji zadania inwestycyjnego pod nazwą budowa niezależnego układu kogeneracyjnego przy ciepłowni, obok tu w sąsiedztwie. Będą to dwa silniki kogeneracyjne o mocy każdy 2 MW elektrycznej, 2-3 cieplne. Skutek będzie taki, że około 50% ciepła będzie wyprodukowanego z gazu ziemnego, który w tej chwili już jest dostarczany z sieci gaz systemu.
W poniedziałek po długiej przerwie do szkół wrócili uczniowie najmłodszych klas. Naukę stacjonarną rozpoczęli uczniowie klas 1-3 szkół podstawowych, a także uczniowie klas 1-3 szkół podstawowych specjalnych, w tym funkcjonujących w specjalnych ośrodkach szkolno-wychowawczych oraz w podmiotach leczniczych i jednostkach pomocy społecznej. Uczniowie klas 4-8 oraz szkół średnich, poza wyjątkami dotyczącymi kształcenia zawodowego, nadal uczą się zdalnie. W Krośnie do szkół powróciło ponad 1100 najmłodszych uczniów.
Na 1200, ponad 1260 uczniów krośnieńskich klas 1-3 dzisiaj do szkół nie przyszło tylko 61 uczniów, czyli to jest bardzo marginalny procent. Mamy 65 oddziałów, to jest praktycznie nawet nie w każdym oddziale po jednym uczniu. To jest normalna sytuacja taka, jaka bywa w trakcie typowej realizacji roku szkolnego w czasach niepandemicznych.
Jeżeli chodzi o to bardzo dobra frekwencja, jeżeli chodzi o nauczycieli, to w klasach 1-3 uczy 90 kilku nauczycieli i dzisiaj do pracy z powodów chorobowych nie przyszło, znaczy nie tylko, no po prostu nie przyszło do pracy dwóch nauczycieli.
Ze względu na sytuację epidemiologiczną powrót najmłodszych do szkół odbywa się w reżimie sanitarnym.
W chwili obecnej jest taka sytuacja, że klasy pierwsze wchodzą wejściem D, czyli oddzielnym. Klasy drugie i trzecie wchodzą głównym wejściem i pracujemy bez dzwonków, czyli nauczyciele dopasowywują sobie przerwy tak, aby dzieci nie stykały się ze sobą, więc no mamy tutaj nadzieję, że ten kontakt będzie jak najmniejszy.
Dyrektorzy szkół są zobowiązani także do prowadzenia świetlic. Nauka stacjonarna w starszych klasach jest zawieszona do 31 stycznia. Ponad 23 miliony złotych sanocki ratusz planuje przeznaczyć na inwestycje w 2021 roku. Projekt budżetu Sanoka na ten rok zakłada wydatki na poziomie blisko 200 milionów złotych.
Wydatki bieżące wzrastają i to znacznie. W porównaniu oświata z roku 2017 do obecnego roku to jest 13 milionów różnicy, czyli więcej miasto musi dopłacać, można powiedzieć, do oświaty. To jest wielka bolączka, myślę, nie tylko samorządu sanockiego, ale wielu ościennych samorządów i chyba w całej Polsce.
Wśród najważniejszych inwestycji burmistrz Tomasz Matuszewski wymienia budowę mostu przez rzekę San.
Chcemy rozpocząć już w tym roku pierwszym projektem i jeżeli uda nam się operat z wiosny i jesieni, to już myślę, że w kolejnym roku będziemy w 2022 początkiem będziemy wbijać pierwszą łopatę pod budowę tej inwestycji. Dodatkowo budownictwo wielorodzinne rozpoczynamy na zasadzie naszego TBS-u, teraz SIM-u, budowę mieszkań wielorodzinnych na ulicy Konarskiego, tam powstanie 3 bloki. Wdrożyliśmy dwa projekty, z których dostaliśmy dofinansowanie z Funduszu Inicjatyw Lokalnych. To jest projekt na kanalizację i na rozbudowę przedszkola. I oprócz tego projekty, które wdrożyliśmy na rozbudowę strefy ekonomicznej na Okulickiego, tam 33 hektarów pod inwestycje dla przedsiębiorstw.
Głosowanie nad przyjęciem budżetu ma odbyć się 21 stycznia. Do końca marca będą prowadzone prace archeologiczne na ulicy Grunwaldzkiej w Rzeszowie. Następnie ma rozpocząć się przebudowa deptaka. Archeolodzy pracują w kilku punktach. W grudniu natrafili m.in. na mury dawnej bramy sandomierskiej.
Odkryto mury różnej proweniencji, zróżnicowane konstrukcyjnie, bruk kamienny. Także jest to nowy argument do historii miasta. Te prace jeszcze nie są zakończone. Zobaczymy, w jakim kierunku one się jeszcze dalej potoczą. Oczywiście Zbierane są zabytki archeologiczne dotyczące codziennego życia tutaj mieszkańców Rzeszowa. To jest różnego rodzaju ceramika i inne obiekty.
Rzeszowski ratusz szacuje, że przebudowa deptaka wyniesie około 4 milionów złotych. Po remoncie ulica Grunwaldzka będzie miała podobny charakter jak ulica 3 Maja i Kościuszki.
Oczywiście płyty granitowe, będzie dużo takiej małej architektury, typu ławki, latarnie stylowe i dużo zieleni przede wszystkim. My oczywiście będziemy w jakiś sposób chcieli upamiętnić ten fakt, że to była Brama Sandomierska. Jeszcze dokładnie nie wiemy, w jaki sposób to zrobimy, ale na pewno taki ślad zostanie.
Władze miasta liczą, że przebudowa ulicy Grunwaldzkiej zakończy się jeszcze w tym roku. Dwa pojemniki na plastikowe zakrętki zamontowano na Placu Harcerskim w Sanoku. Pieniądze ze sprzedaży zakrętek zostaną przeznaczone m.in. na pomoc osobom niepełnosprawnym. Inicjatorem akcji są Sanocki Oddział Polskiego Towarzystwa Stwardnienia Rozsianego oraz Sanocka Straż Ochrony i Ratownictwa Zwierząt.
Widzimy duże zaangażowanie mieszkańców miasta Sanoka i okolicznych miejscowości, ponieważ w ciągu 4 dni, pierwszych 4 dni umiejscowienia tych pojemników, pojemniki były pełne, a obok pojemników jeszcze leżały worki z nakrętkami. Dlatego w tej chwili to już jest drugi pełny pojemnik.
Fundusze pozyskane ze sprzedaży nakrętek z pojemnika w kształcie neuronu, czyli logo Polskiego Towarzystwa Stwardnienia Rozsianego, będą przekazywane na pomoc osobom, które borykają się z różnymi niepełnosprawnościami. Z kolei nakrętki z pojemnika w kształcie głowy kota będą przekazane na kastrację i sterylizację kotów.
Ta pomoc trafi do właścicieli kotów, których nie stać na sterylizację i kastrację. Często zdarzają się koty bezdomne, które zostają adoptowane przez dobre osoby, których jednak nie stać na sterylizację i kastrację. I po to jest ta akcja, żeby tym osobom pomóc.
Inicjatorzy zbiórki liczą, że podobne pojemniki pojawią się także w innych częściach Sanoka.